Witam, pozdrawiam serdecznie, Dashboard. Zagotowujemy sobie makaron, w sumie to sos na spagetti. Makaron mam tu w woreczku. Płomień tak się prezentuje. Myślę, że jeszcze trzeba trochę poczekać, żeby bulgotał jeszcze bardziej. Polecam takie zapalniczki krótkie, takie długie do lasu. Są one bardzo przydatne. Tutaj jak widać już no, troszeczkę zagotował. Ale jeszcze musimy poczekać troszeczkę. Tu płomień idzie nie w tą stronę co chcę, kurczę, ale myślę, że jak potrzymam nad płomieniem, będzie troszkę lepiej. Tu oprę. Dobra. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj założyłem kapelusz DCU Tricolor. Tak czystej fantazji. Tu się już dopala. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.